Hejka, tu Nikola. W dzisiejszym odcinku będzie tak z moją siostrą cioteczną, więc zapraszam do oglądania. To jest moja siostra cioteczna Karolina.
Siemanko!
Pierwsze pytanie. Kto dłużej śpi?
3, 4.
Drugie pytanie. Kto ma dłuższe włosy?
3, 4.
Trzecie pytanie. Kto więcej je?
3, 4.
<laughs> Czwarte pytanie. Kto jest ładniejszy?
3, 4.
Okej. Piąte pytanie. Kto ma więcej znajomych?
3, 4.
Szóste pytanie. Kto dłużej korzysta z telefonu?
3, 4.
To jest łatwe.
Siódme pytanie. Kto lepiej śpiewa?
3, 4.
Ósme pytanie. Kto jest mądrzejszy?
3, 4.
Dziewiąte pytanie. Kto lepiej nagrywa na TikToku?
3, 4.
I ostatnie pytanie. Kto dłużej szykuje się do szkoły?
To jest łatwe.
3, 4.
Nikola, ponieważ ja mam tylko niecałe pół godziny.
Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o dzwoneczku, o łapeczkach i o subskrypcji. Pa, pa!
Pa!